Zły jestem na pewne rzeczy, że nie produkujemy jakichś swoich samochodów, kurczę, że nie mamy jakiejś swojej, kurde, marki, jakiejś, kurde, jak narzędzia, Bosch ma, Niemcy mają jakieś tam inne rzeczy, że ten przemysł trochę, kurczę, taki...
Tak, tak, tak. Ale może, ale może przyjdzie na to czas. Tak się, powiem ci, Polacy rozpychają.
Ale dumny...
Świat się globalizuje, przyspiesza.
Dumny jestem, że wiesz, że chyba jesteśmy jedyni w Europie, jeżeli chodzi o P K B od osiemdziesiątego dziewiątego roku, gdzie zawsze jesteśmy na zielono.
No.
Zawsze jest ten plus z przodu. Yy...
I ten rozwój chyba, Greg, też widzisz.
Nie, no zdecydowanie.
Polak sprzed dwudziestu lat i Polak dzisiaj.
Jeszcze inna rzecz. Ja oglądam, moi drodzy, bardzo dużo konsumuję kontentu angielskiego, konsumuję kontentu zagranicznego. Bardzo dużo. I, i jest bardzo duża narracja, i nie zepsujmy tego, chociaż my tego nie zepsujemy, ale y, jest bardzo duża narracja, że Polska is the place to be.
Mhm. No.
It's the place to go. Że mamy góry, mamy super jedzenie, mamy najpiękniejsze kobiety na świecie. Y, moja jest najpiękniejsza, ale mamy też inne piękne kobiety. Yy, mamy morze, mamy bezpieczeństwo. Jesteśmy najbezpieczniejszym krajem w Europie. Jest, mamy, mamy, tak, mamy dużo bardzo fajnych rzeczy i naprawdę to bardzo, zero kompleksów, to bardzo dużo, to bardzo dużo ludzi mówi w podcastach, jak mówią o Polsce, to mówią, że, że to, że my się rozwi- rozwijamy ekonomicznie, to, że jest, wiesz, u nas przemysł też się rozwija i tak dalej, to to, że po prostu Polska is the place to be.
Chyba dość silnym w ogóle, wiesz. Zero kompleksów. Super. Mhm.